W sensie
Teraz jest.
Bo jest nowa poczta.
O, to nie jest głupie.
Tak, jest bardzo prosta, czytelna, więc.
A oui.
Mój numer to 221.
Znaczy, a co myślicie, żebyśmy.
A ja to chyba musiałabym się udać do poczty i sprawdzić mój numer skrytki, bo nie mam żadnego pojęcia.
Aha. No, na pewno. To na pewno.
Panienki jest 221, a mój 122.
Ile nas się zmieści w wozie?
I to w takim razie ja się za niedługo oddalę, póki Bruce rozstawia fajerwerki.
A mój 217, jakby ktoś pytał.
Boże, dobra, a gdzie to państwo sprawdzili?
Ale swojego już nie pamiętam.
Tam jest jakaś możliwość sprawdzenia?
Chyba
Tam
Tak,
287?
u pan...
zakłada się skrytkę i od razu on tam informuje, jaki ma numer.
Okej, czyli znowu muszę zakładać jakąś skrytkę, tak?
Tak.
Mhm.
Aha, a i to ileś kosztuje?
Ja to muszę założyć od nowa, tutaj w rok.
No.
Mhm.
Podobnie.
No, ale nie, chyba za darmo jest założenie, nie? Albo jakieś.
Za darmo, wydaje mi się, no.
Za darmo, tak.
Nie, tam chyba 2 dolary.
Dobra, bo
Albo właśnie jakieś
Nie, chyba 2 dolary
poprzednio właśnie coś
2-3 dolary.
i 5 centów.
było. Boże, dobrze. No będę musiała się oddalić w takim razie sprawdzić.
Z tego co pamiętam, to ja w Armadillo zakładałem 2,5 dolara.
Dobrze, że państwo mówią.
A, pół dolara, no.
Ale mówię, już teraz nic nie biorą za zakładanie.
2,5.
2,5, o. No dobrze, stać mnie.
Teraz już za darmo.
O, proszę, proszę. <laughs>
2,5. Ach, zaszaleję, wydam na pocztę.
No, nieźle, nieźle. A, tak to jest, jak się rzadko w pracy bywa.
Czemu rzadko?
No właśnie, madame, bo madame pisała mi wcześniej tego telegrama o dostawę i czekała mi z salonu.
To w takim razie oddalę się sprawdzić swój numer skrytki. Jak już państwo o tym wspomnieli, Bruce rozstawia akurat.
Jasne. Izabelka, a pani Lucy jest z lecznicy.
A! Już zapomniałem, już po prostu. No bo próbuję spotkać właścicieli salonu, no i
No tak, tak jak my ostatnio wszyscy chyba.
No niestety nie mogli się dzisiaj zjawić, ale byli zaproszeni.
Jak tam, panie Bruce, wszystko w porządku?
Tak, już rozstawione. Teraz tylko czekać na idealną porę i
No i dobra. A ona nieustannie zbliża się coraz bardziej, coraz szybciej.
właśnie.
Myślę, że jeszcze...
to może coś zaśpiewać albo jakąś muzykę puścić.
No.
I tak zaraz siedzę. Jerry, powiem tak teraz.
Te 600 zł, co ja dałem cenu, ja potrzebuję i to pilnie potrzebuję. Bo to na okulary, żeby pomóc mi, żeby mógł widzieć, co wy piszecie, bo ja muszę się męczyć i przybliżać się do ekranu, żeby zobaczyć, o czym piszecie. A to jest męczące, naprawdę.
Dobrze, to
Ja nie widzę, co wy piszecie.
coś do jedzenia może podać, czy państwo na jedzenie?
A zanim okulary dostanę, to też muszę trochę poczekać.
Znaczy ja to podziękuję. Panie Carlos, nie chce pan nic przegryźć jeszcze?
No mógłbym.
Mamy w ofercie tak. Ognistą patelnię smaków, homara, sarninę w sosie grzybowym, żeberka z bizona.
To może Sanina.
Dobrze, to tą sarninę przynoszę. Bo jeszcze inne mamy dania. Na przykład smażoną rybę z dodatkami, która jest bardzo ciężko dostępna.
O, to ja bym poprosiła.
Zaraz przyniosę.
Mówiłem, że naprawdę jest ciężko u mnie, że ja nie dowidzę, co wy piszecie. Ja muszę wytężać nie dość wzrok, przybliżać się do ekranu, żeby zobaczyć, co piszecie. I naprawdę bardzo potrzebuję te okulary i to jest na wczoraj te 600 zł potrzebuję. Bardzo pilnie. Żeby jak najszybciej dostać te okularki. Żeby móc normalnie czytać w okularach czaty. Bo to nie jest takie łatwe bardzo. Tak, i przybliżać się do ekranu, żeby zobaczyć. Może nie aż tak do samego końca, do samego ekranu. Tylko po prostu muszę...
Dziękuję.
Ja bym musiał wtedy
Oho, jak będzie.
bliżej monitor postawić, żeby przeczytać, co wypiszecie. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Ja bym musiał bliżej.
Mam ważne pytanie, czy ten numer skrzynki pocztowej to jest ten numer na górze
Proszę.
Oui, oui.
dokumentu? W prawym rogu?
Zaczyna się od LV, no.
Ja bym musiał właśnie bliżej mieć monitor, żeby widzieć, co piszecie.
Okej, dobra. Dobrze, to
Postawić po prostu na
tak, ja mam
Dobrze, to
stole, bo teraz stoi na
914.
karty.
stojaku.
Może jakąś zabawę na szybko wymyślę. Miałem w głowie zabawę taką.
Bruce, kto poluje aligatora?
Nie, kto swoje aligatora, to będzie lepsze.
No, <laughs> moglibyście mieć zajęcie.
No,
To, co się porobiło z moimi oczami ostatnimi dniami, ostatnimi miesiącami
Oui.
Poradzimy sobie z nimi w razie czego.
raczej, więc porażka.
Mam nadzieję, że nie zaczną strzelać.
Coraz gorzej widzę, naprawdę coraz gorzej.
Będziemy szybsi.
Coraz gorzej naprawdę widzę.
Bruce mówi?
I wczoraj byłem właśnie u okulisty i przypisał mi
To był fajny.
No.
minus 0,75 okulary.
Bo na festynie mieliśmy
Do czytania i do chodzenia.
Gdzie jak Bruce mówi kucnij, to trzeba kucnąć, a jak mówi kucnij bez Bruce mówi, to jeśli ktoś kucnie, to przegrywa. I tak samo zauważyliśmy, że dużo osób zapomina, że pewną czynność trzeba wykonywać tak długo, aż Bruce powie, że już nie trzeba. I w sumie mieliśmy zaklepany budżet na obsługę. Niestety nawet jak na plakacie Bruce tam pisał, że wynagrodzenie będzie bardzo wysokie, nikt się nie zgłosił. Więc w sumie ten budżet możemy przeznaczyć na nagrody właśnie w
No właśnie.
Tam nie wiem, tak samo jak na festynie, $50 może dla osoby, która wygra.
Czyli raz jeszcze co mam robić?
No tak jak było na festynie, Bruce mówi.
A! Postaram się.
To ja tylko na stronkę jeszcze.
<laughs>
Dobrze, no to zaraz możemy zaczynać. Już się coraz ciemniej robi.
Mhm.
Oj. Ale nie uważam, że to było bardzo udane przyjęcie. I jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, ile osób się zjawiło. No tak, kilka osób brakuje, no ale myślę, że doświadczenie nauczyło nas, że idealnie nie może być. Ale myślę, że najważniejsze osoby, na których mi najbardziej zależało, się pojawiły i o to w tym chodzi.
Ja mówię wczoraj o monitorze, że będę musiał zmienić.
No było nam bardzo miło, mamy nadzieję, że się będzie sprawdzał.
No, na ten czas to nie mam okularów.
Oj, na pewno jest naprawdę prześliczny.
A oui?
A wy? Że ja będę musiał dać monitor bliżej, żeby widzieć, co piszecie.
Dobrze, już tak coraz ciemniej, to może te fajerwerki właściwie odpalę.
Bo z tej pozycji
Poczekajcie na Samuela.
No właśnie.
normalnie siedząc, to ja nie widzę nic.
Ale się będę śmiała, jak się nie uda.
A ja muszę jeszcze zapłacić na pieniądze, dopóki oni mi dadzą okulary, dopóki nie zapłacę.
No właśnie, bo to takie z choinki jeszcze. Spod choinki, także już chwilę leżą. Ale może się uda, no nie trzeba być dobrej myśli.
I na długo będą czekać, dopóki nie zapłacę właśnie na te okulary.
Uda się, uda. Ma się nie udać.
A jeszcze zamówiłem sobie fotochrony.
A i może będzie można postrzelać trochę.
<laughs>
Tobie chyba na tym najbardziej zależy.
Bo jeśli mam chodzić, te okulary to muszę mieć tę fotochronę na słońce.
No, tak też mi się tak wydaje.
A dzisiaj było słońce nawet.
Panienko Anna Marii, to jakie plany na najbliższe 25 lat?
A to naprawdę ten dużo mi pomogą te okulary. A już myślę, żebym powiększył sobie
Uczyć dużo, dużo lekarzy, żeby mogli uczyć jeszcze więcej lekarzy.
tą przeglądarkę, żeby sobie powiększyć, a nie wiem jak.
Ślub, dzieci. Chciałabym otworzyć w Cesarstwie Niemieckim uczelnię, gdzie też kobiety będą mogły się uczyć medycyny.
O.
I w sumie leczyć tak długo, aż oczy i dłonie będą mi pozwalały i na starość być w ładnym domu i mieć ładne dzieci i przystojnego męża.
O! Powiększyłem już. A jeśli ja będę miał na bieżąco ten czas, to ja nie wiem.
Przepraszam, panie Samuel.
No to całkiem niezłe plany.
No ale więc państwa słychać.
Ale pięknie, pięknie, pięknie.
No to by się spełniło.
Weźcie to napiszcie, bo chcę zobaczyć, czy będę
Dokładnie.
Żeby się wszystko ładnie układało po prostu.
miał na bieżąco. Czy ja po prostu muszę zostawić normalnie.
O, i żeby pan Samuel długo był burmistrzem.
O.
O!
O.
Aż tak go panienka nie lubi.
<laughs> To musi panienka powtórzyć, jak wróci. Bo jemu się kadencja zaraz kończy.
Emanuel to złoty człowiek, naprawdę, ja go podziwiam, tak, to jest, no.
Tylko strasznie obraźliwy.
To prawda, Emanuel, no.
I nie to, żebym to z własnego doświadczenia widziała.
Na razie nic nie widzę.
Nikt tak nie pomyślał.
Ach, pan Samuel. Nie, mam naprawdę nadzieję, że nieważne jakie kłody będą mu rzucane pod nogi, że będzie długo chciał zajmować się tymi
Nie, no chyba jednak muszę dać.
No, szybko nie zrezygnuje.
Chyba za bardzo nie ma wyjścia.
Ale już mógłby wrócić.
No on podziwia kafelki, no spokojnie będę. No tam wiesz, Architekturę, mówi, no.
Zaraz się jasno zrobi.
sprawdzę, Czy się to dobrze trzyma, jest dobrze, no.
Tak, tak. Ponoć ja tu jestem od budowania.
No tak.
Powiedział, że burmistrz powinien pójść na gubernatora. Kandydować.
Czyli co, by też rozdawał te dżemiki, tak jak gubernator, czy o co chodzi?
Gubernator Rose.
Nie, gubernator jest stanu. Niestety. Albo stety. Co jest? A, księżyc.
A takiego gubernatora mieć? Jak Emanuel? To spoko byłoby.
No Emanuel naprawdę nadaje się.
Emanuel?
No tak.
Pewno. Emanuel to był osioł. Ale dobra.
No tak, no o to chodzi. Nie, no ja tak zaczepliwie. Zawsze go tak nazywałem i będę nazywał.
Znaczy to pasuje akurat.
No i to się szanuje, Ben. To się szanuje.
Przyjęło się po Emanuelu.
To prawda. O!
Wraca.
O.
Cicho, cicho, bo idzie, cicho, cicho, bo idzie.
O wilku mowa.
Aha.
No trochę ci zeszło, my tu czekamy i czekamy.
I obrabiamy tyłek.
Opiłem się tego wszystkiego.
Prawie świt nas zastał.
No to co, odpalamy?
Na fajerwerki.
Odpalamy do.
To jeszcze niech księżyc zgasi.
Uważaj na palce, Bruce.
Obrabialiśmy panu burmistrzowi dupę.
To niedługi ląd.
Gdzie on idzie? A,
Że mówiliśmy, że pan burmistrz powinien